Brawo. Pięknie. I po ziemi. Edi, no nie możesz. O, kara.
Ja?
Prawej poszedł, zobacz. O, I róża?
Kurwa.
No.
No.
No nie podskoczy. Brawo, Hubert.
No, no, no to.
Przepaść to jest wszystko, to jest przepaść. Pół roku wcześniej właśnie Sosy pompował cały tydzień, no gościu gadałem trzy razy. Pompuję go cały tydzień.
My nie robimy w nocy, nie?
Chuja, od tego, od Francji, głową. Francja skoczył z...
Zawsze chciałem być trenerem roku, nie? A on do mnie... A on do mnie
Ale dośrodkowanie. Brawo dalej! Brawo! Hop! Ale wahadełko! Nowe.
Jesteśmy po pierwszym sparingu zimowym w przygotowaniach do sezonu z L K S Różnowo. Mecz zakończył się wynikiem trzynaście do zera. W sumie ten wynik nie był dla nas dzisiaj najistotniejszy. Najistotniejsze było to, żeby chłopcy odbyli mocną jednostkę treningową. Widzieliśmy dzisiaj na boisku też trochę nowych twarzy, więc mogliśmy się poprzyglądać chłopakom, którzy mogą do nas dołączyć. Także z samego meczu jesteśmy zadowoleni, ale czekamy już na następne spotkania, które przed nami. W najbliższą sobotę zmierzymy się z Olimpią Olsztynek w Bartoszycach.